Treść artykułu siódmego Kodeksu Karnego. Pierwsze przestępstwo jest zbrodnią, jeżeli jest zagrożone karą pozbawienia wolności na czas nie krótszy od lat trzech albo karą surowszą. Drugie przestępstwo jest występkiem, jeżeli jest zagrożone grzywną powyżej trzydziestu stawek dziennych, karą ograniczenia wolności albo karą pozbawienia wolności przekraczającą miesiąc. Podział przestępstw, zbrodnia a występek. Zbrodnia najpoważniejsze przestępstwa, zagrożone karą pozbawienia wolności na co najmniej trzy lata lub karą surowszą, na przykład dożywotnie pozbawienie wolności. Występek mniej poważne przestępstwa, zagrożone karą grzywny powyżej trzydziestu stawek dziennych, karą ograniczenia wolności albo karą pozbawienia wolności przekraczającą jeden miesiąc. Przykłady przestępstw kwalifikowanych jako zbrodnie. Pierwsze zabójstwo, artykuł sto czterdzieści osiem jednego Kodeksu Karnego, kara od dziesięciu lat do dożywocia. Drugie zgwałcenie ze szczególnym okrucieństwem, artykuł sto dziewięćdziesiąt siedem cztery, kara od pięciu lat do dożywocia. Przykład, kilku sprawców brutalnie wykorzystuje ofiarę, powodując jej trwały uszczerbek na zdrowiu. Trzeci zamach na prezydenta R P, artykuł sto trzydzieści cztery, kara od dwunastu lat do dożywocia. Czwarty handel ludźmi, artykuł sto osiemdziesiąt dziewięć a jeden, kara od trzech lat do piętnastu lat pozbawienia wolności. Przykład, sprawca zmusza osoby do pracy w niewolniczych warunkach i sprzedaje je innym przestępcom. Piąte zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem, artykuł sto czterdzieści osiem dwa P K T jeden, kara od piętnastu lat do dożywocia. Przykład, sprawca torturuje ofiarę przed śmiercią, powodując jej długotrwałe cierpienie. Szósty zamach na niepodległość R P, artykuł sto dwadzieścia siedem jeden, kto przemocą zmierza do obalenia konstytucyjnego ustroju państwa, podlega karze od dziesięciu lat do dożywocia. Przykład, grupa terrorystyczna próbuje przejąć władzę siłą, atakując instytucje rządowe. Siódme fałszowanie pieniędzy, artykuł trzysta dziesięć jeden, kto podrabia lub przerabia pieniądze, podlega karze od pięciu lat do dwudziestu pięciu lat więzienia. Przykład, sprawca produkuje fałszywe banknoty i wprowadza je do obiegu. Ósme prowadzenie organizacji przestępczej, artykuł dwieście pięćdziesiąt osiem trzy, kto zakłada lub kieruje grupą przestępczą o charakterze zbrojnym, podlega karze od dwóch do piętnastu lat więzienia. Przykład, sprawca organizuje grupę do przemytu narkotyków i zleca zabójstwa konkurencyjnych gangów. Dziewiąte porwanie dla okupu, artykuł dwieście pięćdziesiąt dwa jeden, kto pozbawia człowieka wolności w celu wymuszenia okupu, podlega karze od trzech do dwudziestu lat więzienia. Przykład, sprawca porywa dziecko i żąda od rodziców dużej sumy pieniędzy za jego uwolnienie. Przykłady przestępstw kwalifikowanych jako występki. Pierwsza kradzież, artykuł dwieście siedemdziesiąt osiem jeden, kara od trzech miesięcy do pięciu lat pozbawienia wolności. Przykład, sprawca kradnie telefon z kieszeni pasażera autobusu.
Drugie oszustwo, artykuł dwieście osiemdziesiąt sześć jeden, kara od sześciu miesięcy do ośmiu lat pozbawienia wolności. Przykład, sprawca sprzedaje w internecie nieistniejący samochód i przyjmuje za niego zapłatę. Trzecie nieudzielenie pomocy osobie w niebezpieczeństwie, artykuł sto sześćdziesiąt dwa jeden, kara do trzech lat pozbawienia wolności. Znęcanie się nad zwierzęciem, artykuł trzydzieści pięć ustawy o ochronie zwierząt, kara do trzech lat pozbawienia wolności. Czwarte prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości, artykuł sto siedemdziesiąt osiem a jeden. Kto prowadzi pojazd mechaniczny w stanie nietrzeźwości, podlega karze do dwóch lat więzienia. Przykład, sprawca ma jeden i pięć dziesiątych promila alkoholu we krwi i powoduje kolizję drogową. Piąte zniszczenie mienia, artykuł dwieście osiemdziesiąt osiem jeden. Kto niszczy cudzą rzecz, podlega karze od trzech miesięcy do pięciu lat więzienia. Przykład, sprawca celowo podpala samochód sąsiada. Szóste niealimentacja, artykuł dwieście dziewięć jeden. Kto uchyla się od obowiązku alimentacyjnego, podlega karze do roku pozbawienia wolności. Przykład, ojciec nie płaci alimentów przez kilka lat, mimo że ma środki finansowe. Siódme groźby karalne, artykuł sto dziewięćdziesiąt jeden, kto grozi innej osobie popełnieniem przestępstwa, podlega karze do dwóch lat więzienia. Przykład, sprawca wysyła S M S do sąsiada z groźbą pobicia. Ósme znieważenie funkcjonariusza publicznego, artykuł dwieście dwadzieścia sześć jeden. Kto znieważa funkcjonariusza publicznego, podlega karze do jednego roku więzienia. Przykład, sprawca obraża policjanta podczas kontroli drogowej. Dziewiąte zakłócanie ciszy nocnej, artykuł pięćdziesiąt jeden kodeksu wykroczeń, ale w szczególnych przypadkach może być przestępstwem. Kto umyślnie zakłóca spokój, może podlegać karze grzywny, ograniczenia wolności albo do jednego roku więzienia. Przykład, sprawca organizuje głośną imprezę do rana i ignoruje wezwania policji. Przykłady sytuacji granicznych. Przestępstwo może być zbrodnią lub występkiem w zależności od okoliczności. Pierwsze spowodowanie wypadku drogowego, artykuł sto siedemdziesiąt siedem. Jeśli skutkiem jest ciężki uszczerbek na zdrowiu lub śmierć, sprawca może podlegać karze do dwunastu lat więzienia. Jeśli ofiara odnosi lżejsze obrażenia, sprawca podlega karze do trzech lat więzienia. Drugie nieumyślne spowodowanie śmierci, artykuł sto pięćdziesiąt pięć. Kara wynosi od trzech miesięcy do pięciu lat, czyli to występek. Ale jeśli sprawca działał w warunkach rażącego zaniedbania, może podlegać surowszej odpowiedzialności. Znaczenie podziału na zbrodnie i występki. Pierwsza kara surowsza dla zbrodni. Zbrodnie są zawsze zagrożone karą pozbawienia wolności od trzech lat wzwyż, a więc nie można ich ukarać grzywną czy ograniczeniem wolności.
Drugie nieumyślność. Zbrodnie można popełnić tylko umyślnie, podczas gdy występki mogą być zarówno umyślne, jak i nieumyślne, na przykład nieumyślne spowodowanie śmierci. Trzecie dłuższy okres przedawnienia. Zbrodnie przedawniają się później niż występki. Czwarty wpływ na możliwość warunkowego umorzenia postępowania. Warunkowe umorzenie możliwe jest tylko w przypadku występków, artykuł sześćdziesiąt sześć Kodeksu Karnego. Piąty zakaz stosowania kary łącznej. Jeśli sprawca popełnił zarówno zbrodnię, jak i występek, kara za zbrodnię nie może być połączona z karą za występek. Komentarze naukowe i orzecznictwo sądowe. Pierwszy wyrok Sądu Najwyższego z dnia dziewiątego marca dwa tysiące szesnastego roku. Drugi K K trzysta dziewiętnaście, piętnaście, granica pomiędzy występkiem a zbrodnią jest ścisła i nie może być interpretowana na niekorzyść oskarżonego. Sąd nie może uznać przestępstwa za zbrodnię, jeśli kara minimalna jest niższa niż trzy lata pozbawienia wolności. Drugi komentarz profesora Andrzeja Zolla, podział przestępstw na zbrodnie i występki ma kluczowe znaczenie dla polityki karnej. Zbrodnie to najcięższe naruszenia prawa, wymagające surowych sankcji, natomiast występki obejmują zarówno poważne, jak i mniej groźne czyny, które mogą być sankcjonowane w sposób łagodniejszy. Trzeci wyrok Sądu Apelacyjnego w Krakowie z dnia dwunastego maja dwa tysiące jedenastego roku. Druga A K pięćdziesiąt osiem jedenaście, zbrodnia wymaga zawsze umyślnego działania sprawcy. Jeżeli oskarżony działał nieumyślnie, czyn ten może być zakwalifikowany jedynie jako występek, nawet jeśli skutki były tragiczne. Podsumowanie. Pierwsze zbrodnie, najpoważniejsze przestępstwa, zagrożone co najmniej trzy latami pozbawienia wolności, zabójstwo, handel ludźmi, gwałt, terroryzm. Drugie występki, mniej poważne czyny, kradzież, oszustwo, groźby, za które grozi kara grzywny. Powyżej trzydziestu stawek dziennych, ograniczenia wolności lub pozbawienia wolności powyżej jednego miesiąca. Trzecie różnice, zbrodnie można popełnić tylko umyślnie, mają surowsze sankcje, dłuższy okres przedawnienia i brak możliwości warunkowego umorzenia postępowania. Czwarte znaczenie w praktyce, wpływa na wymiar kary, odpowiedzialność sprawcy i możliwość skorzystania z instytucji łagodzących.